Jest najlepsza, skurwysyny. Ten zapaszek już smyra moje podniebienie, moje kubki smakowe już czują ten zapach. Piękna sprawa. No to siup. Tego mi było trzeba po 3 nocach wiksy. Kurwa, ten smak jest nieporównywalny z niczym. Piękny smak. Tak, kurwa, na regenerację najlepsza jest zupka koksu, człowieku, synu. Tadek prawdę ci powie. Kurwa, nie waliłem od paru godzin, a tak jestem zajebany, kurwa, koksem. Wchurany, że kurwa, nie wiem, czy zasnę, kurwa. Biorę, kurwa, zupkę na regenerację, brzuszek się rozgrzeje, kurwa, i może zasnę. Ale jak to nie pomoże, kurwa, to... Jak to nie pomoże, kurwa, i blunt, to biorę jeszcze jedną tabletkę psychotropów, kurwa. Na sen. I tak, kurwa, zasypiam jak mały dzidzi. Ten smak. Kocham to, kurwa. Po 3 nocach wiksy, zupka koksu, to jest to, kurwa. Coś pięknego. Mua.